Cześć, z tej strony Daniel Kamiński. Witam Cię w moim odcinku dotyczącym finansowania dla spółek. W tym konkretnym odcinku chciałbym Tobie przedstawić, jak analitycy bankowi, jak banki podchodzą do kwestii baz bankowych udziałowców, tak? Czy Ty jako właściciel, jako udziałowiec tej spółki będziesz brany pod uwagę przy staraniu się o kredyt przez nią, czy nie będziesz? Tego dowiesz się z tego odcinka. Oczywiście, jak zawsze w finansowaniu dla spółek, zawsze trzeba przyjąć pewną zasadę, że nie ma tutaj nic pewnego, tak? Każdy bank może mieć swoje jakieś e, wytyczne odnośnie tych kwestii, każdy bank może do tematu podchodzić indywidualnie, gdy zajdzie taka potrzeba, ponieważ na całe szczęście jeszcze przy finansowaniu dla spółek decyzję ostateczną podejmuje nie komputer, ale człowiek, który jest z krwi i kości. Wobec tego jest możliwość porozmawiania, przekonania i pokazania jakiejś innej strony danego problemu, który gdzieś tam spółkę trapi. Natomiast wracając już do naszego tutaj tematu, czyli czy udziałowiec będzie sprawdzany w bazach bankowych przy kredycie, czy nie będzie. Z zasady i takim sztampem rynkowym jest to, że praktycznie każdy udziałowiec będzie przez analityka, przez decydenta w banku sprawdzany, jeżeli jego spółka będzie się starać o kredyt. Z czego to wynika? Przede wszystkim wynika to z prozaicznej kwestii, że to banki dają te pieniądze, to są ich prywatne pieniądze, tak? Możemy tutaj różne dysputy akademickie tworzyć na temat, czy to są pieniądze klientów, czy banków, czy systemu i tak dalej. Niemniej łapę na nich trzyma bank. Wobec tego dając komuś pieniądze, a kredyty dla spółek co do zasady są kredytami większymi, paręset tysięcy, parę milionów, parę dziesiąt, paręset, wobec tego chcą wiedzieć, kto stoi za tą spółką, co sobą reprezentuje, nawet jeżeli jest udziałowcem. Druga kwestia. Bardzo często jest tak, że troszeczkę te kwestie ról w spółkach bardzo często się wymieszają, tak? Może być taka sytuacja, że a i owszem, jest zarząd, jest prezes, są osoby, które fizycznie powinny działać, reprezentować spółkę i ich należy badać. Natomiast analitycy też mają świadomość, że czasem jest tak zwana funkcja cichego prezesa czy cichego zarządcy w postaci chociażby udziałowca, który no faktycznie ma jakiegoś prezesa wystawionego jako frontmana, natomiast wiadomo, że to on podejmuje wszelkie decyzje, on wszelkie ostateczne decyzje zatwierdza, on pociąga za te najważniejsze sznureczki. Wobec tego informacja, czy taki udziałowiec żyje dobrze z bankami, płaci swoje prywatne raty bez zarzutu, czy z jakimiś problemami, da takiemu analitykowi właśnie pewnego rodzaju pewność, czy należy tej spółce właśnie takiego finansowania udzielić.
Trzecia kwestia, niestety kwestia tak naprawdę przestępczości gospodarczej, to znaczy coraz więcej podmiotów działa w formie spółek z o o, co jest fajne i, i gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam propagowane przez, przez, przez wolność gospodarczą i, i, i różne, różne instytucje publiczne i prywatne. Natomiast też siłą rzeczy za całą masą normalnych klientów idą też ludzie, którzy nie do końca mają czyste intencje. Założenie spółki z o o właśnie powoduje to, że odcina się odpowiedzialność od udziałowcy, tak? Teoretycznie odpowiada spółka swoim majątkiem, ewentualnie jeżeli nieodpowiednio jest zarządzana, nie zareaguje prezes w odpowiednim czasie, no to on odpowiada swoim majątkiem. Wobec tego nic nie stoi na przeszkodzie i analitycy o tym wiedzą, żeby założyć spółkę, robić troszeczkę fikcyjnych transakcji, czy nawet prawdziwych transakcji przez kilka lat, żeby ją trochę uwiarygadnić, być tym udziałowcem, który faktycznie podejmuje decyzję, natomiast no, mieć jako frontmana e, pana prezesa, który jeszcze niedawno delektował się tanim trunkiem pod najbliższym e, hipermarketem albo sklepem spożywczym, a dzisiaj został mianowany prezesem. I jak sam widzisz, może dojść do takiej sytuacji, że taka spółka otrzyma kredyt. E, Zgodnie z literą prawa udziałowiec za zobowiązania tej spółki nie odpowiada, o ile nie zostanie mu to kryminalnie udowodnione, tak? Wobec tego no, analitycy wiedzą o tym i oprócz samego zarządu, samych, samych tutaj decydentów z litery prawa, również chcą sprawdzić właśnie udziałowców i, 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 i osoby, które stoją jako właściciele za tą spółką. Kolejna kwestia tak naprawdę też jest taka, że bardzo często mówi się o tym, że od określonego poziomu udziałów taki udziałowiec powinien być sprawdzany. Oczywiście zgodzę się z tym, różnie banki różnie to przyjmują, natomiast starają się, podkreślam to słowo, starają się nie sprawdzać baz bankowych udziałowców mniejszościowych. Co to znaczy mniejszościowy? Różnie, tak jak już powiedziałem, każdy bank ma swoje jakiś tam próg akceptacji tego, tego mniejszościowego udziałowcy, natomiast średnio to są udziałowcy na poziomie pięciu procent udziałów, dziesięciu procent, może piętnastu procent. Niektóre banki zaliczają do mniejszościowego udziałowcy dwudziestoprocentowego udziałowca. I teoretycznie taki udziałowiec nie powinien być sprawdzany albo bank nie przewiduje automatycznego sprawdzania. Natomiast pamiętaj o jednej rzeczy. Zawsze bank w skrajnym, w skrajnej sytuacji, w skrajnym momencie, jeżeli weźmie jakieś podejrzenie co do tego, czy ta transakcja jest czysta, czy jest ryzykowna, czy nie jest ryzykowna, może takiego udziałowcę sprawdzić, może poprosić o, o zgodę na sprawdzenie baz bankowych, a nawet zdarzają się takie przypadki, co jest tajemnicą Poliszynela, może sprawdzić bez zgody, tak? Bo są narzędzia służące do tego, żeby oczywiście niezgodnie z RODO, niezgodnie z pewnymi ustawami, natomiast no, no chyba, chyba, chyba logicznym jest, że nie wszystko zawsze w obrocie gospodarczym odbywa się z poszanowaniem każdego przepisu, więc też analitycy mają niektórzy możliwości, żeby po cichu takiego udziałowcę sprawdzić i oczywiście nie podadzą tego w decyzji, na przykład, że decyzja odmowna ze względu na mniejszościowego udziałowca, który ma tam swoje rzeczy za koszulą, tak? Swoje prywatne raty, niepopłacone hipoteki, kredyty ratalne i tak dalej. Po prostu wymyślą wtedy jakiś konkretny powód, nie wiem, zgodnie ze współczynnikiem X, Y, Z spółka nie spełnia naszych tabel produktowych, nie mieści się w naszym tutaj scoringu finansowym, natomiast w praktyce będzie wiadomo, że chodziło tak naprawdę o tego małego udziałowca mniejszościowego, który po prostu tutaj temat położył. Więc miej to na uwadze, że tak to wygląda. Załóż od razu, że praktycznie każdy udziałowiec będzie, będzie sprawdzany, ponieważ trafiają się klienci, którzy, yy, może złe słowo, wykłócają się, natomiast są wielce zdziwieni, że na przykład zrobili siebie jakimś tam udziałowcem mniejszościowym, a proszę ich, żeby na przykład mieli świadomość, że będą w tym biku, bigu czy w K R D sprawdzani. Mało tego, proszę o takie raporty yy, wcześniej, żeby się do tego przygotować. Załóż z automatu, że każda osoba, która jest powiązana ze spółką, spółką z o o, spółką komandytową, spółką z o o komandytową, spółką akcyjną, na dzień dzisiejszy może być sprawdzana. Zarząd to jest rzecz oczywista i, i w stu, praktycznie w stu procentach za każde, w każdej sytuacji. Udziałowcy też załóż, że na dziewięćdziesiąt procent, nawet ci mniejszościowi, zostaną podejrzeni nawet takim zapytaniem monitorującym, żeby, które zanika bardzo szybko, żeby sprawdzić, czy tam jest wszystko w porządku, czy nie jest. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, chciałbyś oglądać ich więcej, zapraszam Cię do polubienia mojego kanału na YouTubie, na Facebooku, śledzenia informacji, śledzenia bloga, tak żeby być cały czas tutaj w kontakcie z tym, co zmienia się na rynku finansowania dla spółek. Trzymaj się i do zobaczenia następnym razem.